Witajcie, kochani. Oto zrobiona grządka do końca. Sadzonki posadzone. Zostało mi jeszcze kawałek tutaj wolnego miejsca, wolnej przestrzeni do wsadzenia następnych sadzonek. I na pewno tutaj na rogu, o, bo tu się kończy płot, tu dalej zaczynają się moje, moja winorośl, moja mała winnica po lewej, po prawej stronie. A tutaj już rosną ładnie sadzonki czarnej porzeczki i tam na samym końcu jest trochę czerwonej. I już jakby no coś do przodu. Zobaczcie, jak się tutaj ten zakątek zmienił, jaki on był zaniedbany, a jaki on teraz jest naprawdę fajny. Ja to, to robiłam właściwie cztery rzeczy w jednym, kopiąc tą grządkę. Ja ją kopałam trzy dni. Ten kawałek właśnie tutaj dotąd. O. I tam do mojej, do tej grządki, do tych grządek takich warzywnych. Dlaczego trzy dni? Dlatego, że za, za jednym razem chciałam skorzystać z tej górnej warstwy darni, bo tak czy inaczej musiałam zdjąć trochę ziemi, żeby było mniej, ponieważ jeszcze chciałam ją przykryć korą, co zrobiłam, to już wszystko jest korą przykryte. Więc potrzebowałam trochę miejsca. No i tą darń samej góry po prostu rozrzucałam w miejscach, gdzie były różne dziury, dołki w tej ziemi, tak że równałam po prostu teren w pobliżu, gdzie kopałam. Zresztą to widać na moim tym filmie z dużym przyspieszeniem. Więc to jest druga rzecz właśnie, równanie terenu. Poza tym oczywiście trzecia rzecz to wsadzenie tych sadzonek. No i czwarta rzecz, przykrycie to korą, więc cztery, trzy dni mi to zajęło. Dzisiaj skończyłam tylko ten tutaj kawałek, bo wszystkie już sadzonki były wczoraj wsadzone i przykryte korą. Natomiast ten ostatni kawałek dzisiaj rano robiłam. Myślę, że zrobiłam dobrą robotę, więc zabieram się, wiecie za co? Za moją wylewkę. O, tutaj. Zaraz będę robić wylewkę. No to do zobaczenia za chwilę.